Siemanko wszystkim, Darth Daniello z tej strony, witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym update'cie mojej kolekcji filmowej. Minął kolejny miesiąc, kwiecień. No i cóż, pora zobaczyć, co dołączyło do mojej kolekcji. W tym miesiącu były dwie paczuszki, jeden preorder, który dotarł początkiem kwietnia, no i jedna właściwa paczuszka. Dobrze, nie przedłużając, zmieniamy perspektywę i zobaczymy, co udało mi się zakupić. Dobrze. To mamy pierwszą paczuszkę w tym miesiącu. Był to pre-order, w sumie może to powinno być dane w zakupach na luty, bo wtedy był pre-order zrobiony. No ale przyszło dopiero teraz. Dobra, w środku znajduje się jeden film, będzie to film Blu-ray 4K plus Blu-ray zwykłe. Zobaczymy, czy zgadniecie. Możecie zacząć zgadywać teraz. Dobrze, ale nie przedłużając, otwórzmy tą małą paczuszkę. Dobrze. A w środku mamy Frozen 2. Blu-ray 4K plus. Zwykły Blu-ray. Oczywiście ze slipcoverem, też taki fajny slipcover z takim wypukłym tytułem. Dobrze. Zobaczmy sobie w środku. Czyli mamy trzecią pozycję w 4K w mojej kolekcji. Z czego się cieszę. Powiem wam szczerze, miałem dość sporo obawy przed zobaczeniem tego filmu, bo udało mi się go już wcześniej zobaczyć. Ale wyszło całkiem nieźle, moim zdaniem. Zobaczmy sobie w środku. W środku mamy płytę standardowe Blu-ray i 4K. Dobrze, jak na sequel to naprawdę moim zdaniem bardzo udany, a udało mi się go zobaczyć tak całkiem przypadkowo na YouTubie, w sumie 2 dni ktoś udostępnił. Bo jak pewnie wiecie, za polskim dubbingiem, jeżeli chodzi o Frozen, to nie przepadam za bardzo, więc czekałem, aż będę mógł go zobaczyć po angielsku, no i natrafiła się okazja. No i zanim Disney zablokował filmik, chyba był tam filmik przez 2 dni na YouTubie, to udało mi się obejrzeć, także się z jednej strony cieszę, że mogłem go zobaczyć, zanim się zdecydowałem na zakup.
I myślę, że naprawdę, jeżeli chodzi o sequele, to naprawdę całkiem udany. Dobrze. Dla Was to będzie teraz kilka sekund, dla mnie zapewne kilka lub kilkanaście dni, bo szczerze powiedziawszy jeszcze zamówienia takiego ostatecznego na kwiecień jeszcze nie złożyłem, także nie wiem jeszcze, co dołączy do mojej kolekcji w kwietniu. Dalej, ale to już jest pierwsza pozycja. Dobra, zobaczmy, co się pojawiło w drugiej przesyłce. Ok, no to mamy drugą paczuszkę. Tym razem z sklepu DV Max. No to już nie przedłużając takich rozmiarów. Nie przedłużając, otwórzmy i zobaczmy, co jest w środku. Muszę przyznać, że w tym miesiącu miałem dość, w sumie można powiedzieć, problem wręcz, żeby wybrać, co dołączy do mojej kolekcji. Aż dziwne, już dawno nie miałem takiej sytuacji. No ale udało mi się coś wybrać. Mamy to. Pozbądźmy się kartonu. Dobrze, tu gdzieś powinna być fakturka. Okej. Mamy w sumie 2, 4, 6 filmów. Tak się prezentują grzbiety. No i cóż, zobaczmy po kolei. Pierwszy film z góry to mamy Brothers Grimm, wydanie brytyjskie. No come on. Dobrze. Tak się prezentuje w środku. Dobrze. Kolejny film, zakup całkowicie w ciemno, a mianowicie 303, Bitwa o Anglię, albo Division 303. Ja jestem ciekaw. Polsko-brytyjski film o naszych bohaterach, którzy walczyli w Rafie podczas II wojny światowej.
Cena atrakcyjna, więc zdecydowałem się na zakup tego filmu. Jest to polskie wydanie. No zobaczymy, jestem ciekawy, jak wyszedł ten film. Dobrze, kolejna pozycja to tegoroczny zdobywca Oscara za najlepszy film między innymi, a mianowicie Parasite. Jest to polskie, przepraszam, jest to polskie wydanie Blu-ray. A jak pewnie wiecie, ja lubię filmy azjatyckie. Ten film dostał też Oscara, także mam duże nadzieje co do tego filmu. Ale zobaczymy. No coś musiał mieć w sobie, że film nieanglojęzyczny został nagrodzony tak naprawdę, można powiedzieć, najważniejszą statuetką. Uff. Ciężko schodzi. Zobaczmy sobie w środku. Tak się prezentuje nadruk w środku. No zobaczymy, jestem bardzo ciekawy tego filmu. Dobrze, kolejna pozycja. The Disaster Artist. Czyli film o powstaniu jednego chyba z najgorszych filmów wszechczasów, który tak naprawdę zebrał grono swoich fanów, a mianowicie The Room, Johnny'ego Wiseau. Johnny Wiseau? Johnny Wiseau. Nie, nie Johnny Wiseau. Johnny miał w tym filmie. Tommy Wiseau. O, tak. Jest to polskie wydanie. Podobno bardzo fajny film. A zobaczymy. Czarna płytka w środku. Bez fajerwerków. No, film o powstaniu filmu, także mimo tego, że to był The Room, to jestem ciekawy. Zwiastun się też fajnie zapowiadał. Dużo dobrych opinii o tym filmie słyszałem, także zdecydowałem się na zakup. Kolejna czwarta pozycja to kolejny film Quentina Tarantino, który dołącza do mojej kolekcji, a mianowicie Inglourious Basterds, Bękarty Wojny. Jest to polskie wydanie Blu-ray. Zobaczmy sobie w środku.
Tak się prezentuje w środku. To już chyba filmów Quentina Tarantino chyba jakoś specjalnie nie trzeba przedstawiać. Dobrze. I ostatnia pozycja. Klasyka. Mianowicie The Shawshank Redemption. Skazani na Shawshank. Jest to brytyjskie wydanie Blu-ray. Jeszcze chyba z tych wszystkich filmów to ten film już naprawdę nie wymaga żadnego komentarza czy przybliżenia. W końcu w mojej kolekcji. O. Co się nie zamykasz? Ale teraz się zamknę. A to jeszcze raz podsumowując, w tej drugiej paczuszce kwietniowej The Shawshank Redemption, Skazanie na Shawshank, Inglourious Basterds, Bękarty Wojny, The Disaster Artist, Parasite, zwycięzca tegoroczny za najlepszy film między innymi, 303 Bitwa o Anglię i Brothers Grimm, Bracia Grimm. Tak się jeszcze raz prezentują grzbiety. No i tak by się prezentowała druga paczuszka w kwietniu. Na ten moment nie wiem, czy będzie kolejna, więc albo się przeniesiemy na podsumowanie, na pożegnanie właściwie, albo do kolejnej paczuszki. No i tak by się prezentowały moje zakupy filmowe w miesiącu kwietniu. Tak jak wspomniałem, w tym miesiącu powiedzmy miałem mały problem z wyborem filmów, ale ostatecznie jestem zadowolony z pozycji, które dołączyły do mojej kolekcji. No i cóż, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli się podobało, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. Zapraszam także do podzielenia się swoimi pytaniami i może przemyśleniami w komentarzach poniżej. A ja zobaczę się z Wami w kolejnym filmiku. Jak zawsze, niech moc i dobre filmy zawsze będą z Wami. Darth Daniello, over and out.